Jeszcze raz gorąco witamy, panie i panowie. Czas na ceremonię oficjalnego ważenia przed galą Fight Exclusive Night dziewięć Go For It. Andrzej Bieniak, bardzo mi miło. Jutro, tak jak mówiliśmy, najważniejsze wydarzenie, jeśli chodzi o sporty walki na Dolnym Śląsku. Gala tak długo oczekiwana w Mekce, w ojczyźnie Federacji Fight Exclusive Night. Tutaj ta federacja stawiała pierwsze kroki, tutaj organizowała swoje pierwsze gale. Wracamy, powiedziałbym, do macierzy. Jutro hala Orbita o godzinie dziewiętnastej. Transmisja oczywiście w otwartym Polsacie. Najważniejsze walki, także Polsat Sport i Polsat Sport News. Razem ze mną są prezesi federacji, współwłaściciele, panowie Paweł Jóźwiak i Rafał Sawicki, którzy oczywiście będą obecni przy ceremonii ważenia. Jest również osoba odpowiedzialna za ceremonię ważenia, sędzia pan Sebastian Jagielski. Witam. dziesięć pojedynków jutro wieczorem w ramach karty Fight Exclusive Night. Dwie walki undercardowe i od nich oczywiście rozpoczynamy ceremonię ważenia. Zapraszamy pierwszego zawodnika, reprezentant Fight Lab Wrocław, Jakub Boczek. Moi drodzy, przywitajmy go brawami. Ten zawodnik jako pierwszy jutro wejdzie do ringu. To będzie pierwszy pojedynek undercardowy gali Fight Exclusive Night dziewięć. dwudziestosiedmiolatek, metr siedemdziesiąt osiem wzrostu. Jego trzecie podejście do gali, limit wagowy zaliczony siedemdziesiąt sześć i dziewięć. Jakub Boczek, Fight Lab Wrocław. Czas na jego przeciwnika, reprezentant klubu Contender Kamienna Góra, Michał Golasiński. Także dwadzieścia siedem lat, metr osiemdziesiąt wzrostu. Takie nam się derby na początek małe szykują w ringu. Wrocław kontra Kamienna Góra. Limit wagowy utrzymany. Panowie, zapraszamy do pamiątkowego zdjęcia. Pierwsza walka undercardowa gali F E N dziewięć Go For It w hali Orbita. Jakub Boczek, Michał Golasiński.
Czas na drugi undercard gali F E N dziewięć Go For It. Walka na zasadach K jeden. siedemdziesiąt siedem kilogramów limit wagowy. Reprezentant klubu Shootboxer Mosina Łukasz Szulc. siedemdziesiąt trzy i sześć. A więc limit wagowy utrzymany. Dziękujemy. Łukasz Szulc. I czas na jego przeciwnika, reprezentant Gym Fight Wrocław, Michał Ronkiewicz. Limit wagowy utrzymany. Jeszcze pamiątkowe zdjęcie. Szulc Ronkiewicz, druga walka undercardowa gali F E N dziewięć. Czas na rywalizację z karty wstępnej. Pierwszy pojedynek tej karty. Witamy pierwszego zawodnika, to będzie starcie M M A siedemdziesiąt siedem kilogramów, reprezentant klubu Good Luck Gym Milowice, Mirosław Wacek. dwudziestoośmioletni zawodnik mierzący metr osiemdziesiąt dwa wzrostu. Limit wagowy utrzymany. Czas na jego przeciwnika, reprezentant klubu Zenit Łódź, Marcin Bandel.
dwudziestosześciolatek, metr siedemdziesiąt siedem wzrostu. Polsko-czeska konfrontacja nas czeka. Czas na kolejną walkę z karty wstępnej. Reprezentuje klub Team Piła Marcin Wójcik. dwudziestosześciolatek, metr osiemdziesiąt sześć wzrostu. Ta walka już miała być zakontraktowana podczas ostatniej edycji, ale z powodu kontuzji jednego z zawodników się nie odbyła. Teraz dojdzie do rewanżu. Wielkie emocje nas w ringu czekają. Limit wagowy utrzymany. Berserkers Team Szczecin, Wojciech Janusz. dwudziestopięciolatek, metr osiemdziesiąt siedem wzrostu. Limit wagowy utrzymany. Panowie, zapraszam do zdjęcia. Wojciech Janusz, Marcin Wójcik. Pojedynek gali F E N dziewięć, Go For It. Tradycją gal Fight Exclusive Night staje się to, że oprócz rywalizacji panów do ringu wchodzą również przedstawicielki płci pięknej. Nie inaczej będzie już jutro w hali Orbita. Czeka na starcie dziewcząt, nie dość, że świetnych wojowniczek, to także pięknych pań. Witamy reprezentantkę Gladiator Siedlce, Katarzyna Posiadała. Mistrzyni świata organizacji W M F w Muay Thai, dwudziestoczterolatka.
Limit wagowy utrzymany. I czas poznać jej przeciwniczkę, doskonale znana wrocławskim fanom sportu walki i nie tylko, reprezentantka klubu Fighter Wrocław, Róża Gumienna. Cztery zawodowe walki na jej koncie, bez porażki. Walczyła już podczas jednej z gal F E N, pokonała Słowaczkę Czmarową. Katarzyna Posiadała, Róża Gumienna. Dziękujemy dziewczęta, powodzenia. I rozpoczynamy ważenie karty głównej. Starcie w formule M M A, siedemdziesiąt kilogramów. Limit wagowy, wojownik z Opola, świeżo upieczony pan magister Adam Gołąkiewicz. Wspomniałem, że świeżo upieczony magister wczoraj się obronił, także podwójnie z pewnością zmotywowany wyjdzie jutro do ringu. Jeden egzamin już zaliczony, jutro równie ciężki, o ile nie cięższy Adama Gołębiewicza, limit wagowy utrzymany. Paweł Jóźwiak, prezes Federacji F E N, określił go jako as z rękawa Federacji. Powitajmy go gorąco, sprawca wielkiej niespodzianki na ostatniej gali pokonał samego Pawła Kiełka, Roman Szymański. Bardzo młody, utalentowany wojownik, dwadzieścia dwa lata. Reprezentant Innego T Poznań. Limit wagowy utrzymany. Bardzo ciekawy pojedynek w ringu Golonkiewicz-Szymański. Czas poznać kolejnych wojowników z karty głównej. To będzie starcie w formule M M A osiemdziesiąt cztery kilogramy. Tych dwóch panów, których za chwilę zobaczymy, ich starcie określane jest jako rywalizacja nieoszlifowanych diamentów europejskiego M M A. To będzie polsko-włoskie starcie. Na początek witamy naszego wojownika z Półwyspu Apenińskiego, Alessio Di Chirico. dwudziestopięciolatek reprezentuje klub ze stolicy Włoch, czyli z Rzymu. Alessio Di Chirico. A jego przeciwnikiem będzie reprezentant Legionu Tarnów, Andrzej Grzebyk. dwudziestoczterolatek, mierzący metr osiemdziesiąt dwa wzrostu z bilansem osiem dwa. Andrzej Grzebyk. Polsko-włoskie starcie podczas gali F E N dziewięć Go For It w hali Orbita jutro. Startujemy o dziewiętnastej.
Trzy ostatnie starcia zostały gali Fight Exclusive Night. To będzie rywalizacja w formule M M A. Reprezentant klubu No Limits Kwidzeń, Rafał Błachuta. Na ringu we Wrocławiu podczas ostatniej gali prezentowany przez Pawła Jóźwiaka w ringu jako super transfer Federacji Fight Exclusive Night. Bardzo dobry zawodnik. Po raz pierwszy zadebiutuje na gali F E N Rafał Błachuta. A ten człowiek z pewnością liczy gorąco na Was. Liczy, że będziecie tym dwunastym zawodnikiem jego drużyny. Będzie się bił za Wrocław, za Dolny Śląsk. Powitajmy go gorąco. Reprezentant Rio Grappling Wrocław, Michał Michalski. Ostatnie jego starcie z Adamem Niedźwiedziem podczas gali w Lublinie zostało uznane za ekspertów za jedno z najbardziej emocjonujących, najciekawszych pojedynków M M A. Jak sam podkreśla, jedno z najtrudniejszych wyzwań w karierze. Rafał Błachuta, Michał Michalski.
Dwie walki zostały do zakończenia ważenia. Czas na starcie polsko-tureckie, bo pod banderą Turcji będzie walczył ten zawodnik. Na stałe mieszka w Niemczech, bardzo wymagający pięciokrotny mistrz Niemiec, mistrz świata organizacji W F C A. Powitajmy go we Wrocławiu, Mehmet Ali Balik. Dzisiaj go co prawda nie będzie razem z nami, ze względu na to, że dojedzie dopiero po południu i będzie oficjalnie ważony w hotelu, natomiast na pewno bardzo ciekawy, interesujący pojedynek się zapowiada. Ten pan jest, ten pan wczoraj bardzo waleczny, bardzo wojowniczy, nastawiony tradycyjnie zresztą. Jeden z najlepszych kickbokserów w Europie bez podziału na kategorie wagowe, reprezentant klubu Team Legnica, Paweł Biszczak. Ma już na rozkładzie dwóch wojowników z zagranicy, Żano Malcriado Bruża, Portugalczyka na stałe mieszkającego w Polsce, a także Belga marokańskiego pochodzenia Zakarię Bajtara. Teraz trzeci skalp, czyli Mehmet Ali Balik, tak zapowiada. Nie ma sobie równych na krajowym podwórku, także włodarze dwoją się i troją, żeby znaleźć dla niego zagranicznego przeciwnika. No kto wie, może już wkrótce do takiej walki dojdzie. Paweł Jóźwiak, prezes federacji, ostro trenuje. Może podczas przyszłorocznych gal dojdzie do starcia Jóźwiak-Biszczak. Tak czy inaczej jutro starcie Mehmet Ali Balik, Paweł Biszczak w ringu. Przedostatnia walka F E N dziewięć Go For It. Walka wieczoru M M A. dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. Polsko-niemieckie starcie nam się szykuje. Jeden z najbardziej uzdolnionych zawodników M M A młodego pokolenia, zaledwie dwudziestojednoletni zawodnik, ale już trzynaście zawodowych walk na koncie. Jego pseudonim mówi sam za siebie, Tajski Czołg, Thai Tank. Powitajmy go we Wrocławiu, Tassilo Lar!
I czas na jego przeciwnika, reprezentant klubu Contender Kamienna Góra, Marcin Zątek! Trzecie jego podejście do gali Federacji F E N, dwukrotnie zwycięski. Pokonał Macieja Browarskiego i Krzysztofa Pietraszka. Teraz czas na Tassilo Lara. metr osiemdziesiąt m wzrostu, bardzo doświadczony trzydziestosześcioletni wojownik z Jeleniej Góry, ale reprezentujący klub Contender Kamienna Góra. Marcin, zapraszam do zdjęcia. Limit wagowy utrzymany obu zawodników. Tassilo Lar, Marcin Zątek, walka wieczoru gali F E N dziewięć, Go For It w hali Orbita. Brawa dla obu wojowników, Tassilo Lar, Marcin Zątek. Moi drodzy, jeszcze jedna informacja, zanim zaproszę przedstawicieli mediów na
Fight Exclusive Night dziewięć Go For It! Bilety dostępne na eventim kropka p l oraz ticketpro kropka p l.